Kolejny lot za nami. Pierwszą nagrodę na dwusetce ze znaczną przewagą zdobył pięćset osiemdziesiąt osiem A. To już, już jest kolejne zwycięstwo tego czempiona z linii żniwiarzy Ryszarda. Kapitalny przylot, kapitalna forma. Nie przeszkadza mu ani silny wiatr w dziób, ani brak wiatru, ani tym bardziej wiatr w ogon. Dzisiaj było bezwietrznie, dwusetka, szybko pokonał. Jego partnerka, dzisiaj dopiero szósta pozycja, ale również w doskonałej pozycji. Kolejnymi czempionami, którzy dzisiaj wykazali swoją wyższość nad konkurencją, to jest druga pozycja Brytyjczyka pięćset cztery, jego brat pięćset trzy, dziesiąta pozycja. Na tym przykładzie widać, że Brytyjczycy kapitalnie sobie radzą. Te dwa gołąbki były przeznaczone do wysyłki do Anglii. Niestety z braku czasu tego nie zrobiłem. Pan Marcin był troszkę zawiedziony. Niemniej jednak one udowadniają, że ta parka przeznaczona dla niego kapitalnie sobie radzi w lotach i mój wybór był trafny. Są to gołębie szybkie, które potrafią doskonale radzić sobie w przestworzach. Jeszcze raz zwycięski gołąb pięćset osiemdziesiąt A. Jest to typowy przedstawiciel żniwiarzy z linii Vervoorta, Fineke pięć tysięcy. Jak widać, jego fizjonomia wskazuje na tą szlachetność. Dzisiaj jego partnerka, szósta dopiero, ale to jest dwusetka, a trzyletnia wyżymaczka jest przygotowywana szczególnie na lot z Ostendy osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Tak więc zwyciężczynią w dzisiejszym typowaniu została pani Marta Romaniszyn, której to w przypływie szczerości oprócz jednego gwarantowanego młotka dorzucę drugiego żniwiarza. Niech jej się tam darzy, by z mężem wspólnie znajdowała satysfakcję w lotach gołębi, zdobywając szereg laurów. Skądinąd już bazują częściowo na Ryszarda gołębiach, zdobywając wiele pierwszych nagród. Tak więc ta parka z pewnością ich wspomoże tutaj i pozwoli dalej osiągać kapitalne wyniki. Tak więc zwycięzca pięćset osiemdziesiąt osiem, linia żniwiarzy. Zapraszam do zakupów na Słonecznym Gołębniku. Ryszard Tosnowiec, Polska.